Jak powstały efekty specjalne? Film Coopera i O'Briena wymagał pionierskich rozwiązań. Za każdym razem, gdy pojawiał się problem techniczny, musieli wymyśleć nowe metody filmowe. Udoskonalono techniki montażu obrazu i wielowymiarowych kompozycji. Jednym z rozwiązań była technika Glass Plate Painting oraz łączenie ujęć w technice Multiple Exposure, gdzie łączono miniaturowe modele, nagrania z aktorami i tła malowane na szkle. Dzięki temu możliwe było uzyskanie dynamicznych i głębokich ujęć z wieloma planami. Zastosowano także rear projection. Za aktorami ustawiano półprzezroczysty ekran, na którym wyświetlano wcześniej nagrany materiał z animowanymi dinozaurami lub Kongiem. W niektórych scenach zastosowano również miniaturowe ekrany projekcyjne, ukryte w dekoracjach, na których wyświetlano postacie ludzkie w skali, tworząc złudzenie wspólnego planu zdjęciowego z potworami. Sam Kong powstał przy użyciu różnych technik filmowych. Zbudowano kilka pełnowymiarowych fragmentów, m.in. mechaniczną głowę i rękę, które pozwalały na realistyczną interakcję z aktorami. Widzimy, jak ogromna łapa chwyta Andarał, a animatroniczna głowa gryzie ludzi. Jednak większość ujęć z Kongiem wykonano za pomocą animacji poklatkowej.